Cześć, Piotrek z tej strony. W dzisiejszym wideo będzie o bardzo zgrabnej myszce bezprzewodowej, której priorytety nie są, według mnie, najlepiej ustawione. Zapraszam! Tak więc myszka przed nami to model HP Z4000, a dokładniej jego wersja specjalna Star Wars. Jeśli chodzi o aspekty wizualne, prezentuje się nie najgorzej, matowe wykończenie zdecydowanie tu pomaga, a wizerunek tej mrocznej i złowrogiej postaci powinien też niektórym przypaść do gustu. Kształt gryzonia wymusza praktycznie użycie ekskluzywne chwytu typu fingertip, co o ile mi nie przeszkadza w codziennym użyciu, tak eliminuje dla mnie konstrukcję do użycia do grania, co wspominałem w paru innych wideo o myszkach i nie należy tego odebrać jako nie nadaje się do gier, tylko po prostu mi nie odpowiada. Co więcej mogę powiedzieć o budowie tegoż gadżetu, to to, w jaki sposób dostajemy się do jego wnętrza, gdzie możemy m.in. przechować na odbiornik, ale też dostać się do baterii. Nie ma do tego żadnej klapki na spodzie, ale zdejmujemy do tego cały grzbiet myszki wraz z przyciskami, a całość jest trzymana magnetycznie. Nigdy mi się nie zdarzyło, aby to wszystko się rozleciało, czy to w transporcie, czy podczas używania, a odklejanie tegoż magnetycznego połączenia zapewnia zadziwiająco dużo satysfakcji. Szkoda tylko, że kółko do przewijania nie jest tak miłe w użyciu. Jest to jeden z gorszych scrolli, jakie spotkałem. Kroki są bardzo długie, jak i miękkie, a czasem prawie w ogóle ich nie czuć. Oprócz tego kliknięcia potrafią spowodować niechciany obrót oraz są strasznie głośne w porównaniu do przycisków głównych i mają nieciekawy odgłos. Jest on dość pusty i mdły. Co do głównych przycisków, są one w miarę dobre. Nie posiadają one jakoś świetnie zaakcentowanego kliku, ale dzięki temu nie są również aż tak głośne, co może być plusem, jeśli ktoś szuka konstrukcji do codziennego użytku, wliczając to użycie po ciszy nocnej, gdy w niedalekiej okolicy jest ktoś, kto chciałby trochę więcej ciszy. Teraz co do sensora i łączności bezprzewodowej. Na początku jak ją testowałem, to myślałem, że będę jej wystawiać bardzo pozytywną recenzję, ale takie wrażenie było spowodowane tylko i wyłącznie przez to, że testy wykonywałem na laptopie, gdzie odległość między nanoodbiornikiem a myszką była bardzo mała, prawdopodobnie nie przekraczała nawet pół metra. Gdy jednak któregoś razu podłączyłem ją do przedniego panelu komputera stacjonarnego i próbowałem z nim używać, co zwiększyło wcześniej wspomnianą odległość do około metra, napotkałem straszne problemy z obsługą komputera za pomocą kursora. Gubił część ruchu, dostawał łatwo zauważalnego opóźnienia, a w tym wszystkim najciekawsze, według mnie, jest to, jak gwałtowna była ta różnica, gdyż przy podłączeniu do laptopa w niewielkiej odległości nie dało się zauważyć żadnych z tych objawów. Nie wiem, jak to wyjaśnić, ale mam pewne teorie, więc zacznijmy jakoś to podsumowywać. Na pewno większość ceny tego gryzonia to opłaty licencyjne, dokładnie to chciałem potwierdzić jej recenzją. Brak jakości widać właśnie w stabilności połączenia bezprzewodowego, czyli jedynego możliwego, po przekroczeniu pewnie niezbyt dużej jak na myszkę bezprzewodową odległości. Czy to oznacza jednak, że wylatuje przez okno czy coś w tym stylu? Nie. Po pierwsze, elektronika ma swoje miejsce w elektrośmieciach, a po drugie jest to bardzo płaska myszka, co sprawia, że jest jedyną posiadaną przeze mnie, którą mogę komfortowo wrzucić do mojej torby z laptopem, gdyż też jest zaprojektowana tak, że pomieści MacBooka Pro 15, więc też bardziej klasyczne 15-calowce nie zmieszczą się ze względu na grubość, a oprócz tego jest miejsce na tablet i gdy dorzucić dwa niezbyt grube zeszyty, to już robi się ciasno. O zasilaczu do laptopa na pewno nie ma mowy, ten u mnie zawsze siedzi w plecaku, ani też właśnie większe myszki nie wejdą, co dopiero lubiony i posiadany przeze mnie MX Master, którego również z tego powodu mam w plecaku zawsze.
Jako minusy tej myszki na pewno muszę powiedzieć o bateriach, które to według mnie są gorszym rozwiązaniem od zintegrowanego akumulatora oraz o tym, że skoro ma ona bardzo dobre zadatki na myszkę mobilną, to przydałoby się jej Bluetooth do komunikacji z komputerem. No i cena, ale jeśli chcecie myszkę z waderem, to nie za bardzo macie inny wybór. Dzięki za obejrzenie tego wideo. Jeśli się ono nie spodobało, daj łapkę w dół i napisz mi, dlaczego tak się stało. Jeśli jednak spodobał Ci się ten odcinek lub po prostu lubisz Vadera, daj łapkę w górę, udostępnij ten odcinek znajomym i zasubskrybuj nasz kanał, aby nie ominąć kolejnych mocno technicznych materiałów. Napiszcie mi jeszcze w sekcji poniżej, zdarzyło się Wam kiedyś tak, że producent jakiegoś gadżetu mnóstwo wydał na wygląd czegoś, co okazało się bardzo słabo wykonywać powierzone mu zadanie? Jeśli chcecie pogadać o czymś mniej związanym z tematem, zapraszam na Twittera, gdzie znajdziecie mnie jako Fereol przez 2 L na końcu, natomiast Sławka jako Slawlo. Jeśli interesuje Was myszka, która po prostu działa dobrze i nie zrujnuje kieszeni, to polecę Wam tę, Montcom WM9. Nadal działa, więc chyba można powiedzieć, że pomimo ceny wytrzymała próbę czasu. Jeszcze raz dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym wideo.